Dzień dobry, proszę państwa.
Dzień dobry, dzień dobry.
Znowu jest pan minister biały, znowu jest brudny rower.
Minister. Minister.
I co, jesteś z siebie dumny? Zawaliłeś Pepsi dla dzieci jakiś. Ty masz zakaz zbliżania się do przedszkola na 2 kilometry.
No ja CPU.
Dobra, siemano widzowie. Ja jestem BRAND. I dzisiaj będziemy sobie jeździć. <laughs> Ja teraz bardziej po polskiemu powiem. Dzisiaj będziemy sobie jeździć. No, mam New Learn. Wczoraj się nauczyłem 180 bar spin, może dzisiaj się uda. Teraz lecicie na głowę i nagrywamy.
Komuś zawaliłem, to trzeba wytrzeć po tym.
Tutaj bym... Pania gada. Dobra, sorry za brudny rower, ale nie wiem, nie miałem czasu umyć. To trzeba po prostu, widzowie, trzeba jeździć, a nie myć rowery. Jakie dzisiaj plany na jeżdżenie?
Plany? Chyba trochę poskakać, trochę potemperować i trochę potemperować, potemperować, trochę pobudować.
Pospacerować? Pobudować? Dzisiaj nie wiem, czy będziemy budować. Dzisiaj chcę pojeździć. Otóż to. Dobra. Teraz tak widzowie, skaczę. Wybijam się. 180 bar spin. Jak mi się nie uda, to...
A ja będę patrzył i tak.
Jak mi się nie uda, to teraz wam wrzucę filmik, jak zrobiłem wczoraj. <laughs> Dobra, było 90 bar spin. Teraz patrz postępy. No takie niedokręcone. Spróbuję jeszcze dokręcić. Podparte. A dobra, zaliczcie mi to, bo już mi się nie chce nawet. Wow, ale to było szybkie. Wow, aż przekręciłem teraz. <laughs> Piu. <laughs> Tak się robi, no. Pociąga mnie twe ciało. Co?
Hamulce, że ten, że na teraz zahamuję po prostu zahamuję.
Co? <laughs> Co?
Hamulce, że raz zahamuję, raz nie zahamuję.
Skąd ty wiesz, jakie ja mam hamulce?
Zjeżdża.
Liftuję. O, fajnie, fajnie. Widać, widać. Tutaj się fajnie ubiło. I mam tutaj nową miejscówkę. Tu będzie taki speed up. To się będziemy rozpędzać i tam widać jest taka górka, będzie hopa, taka treningowa. Dawaj. Ja pierwszy jadę. I dropik elegancki. Ale wiatr. Wow. Dobra, nagrywasz? I patrz jaka prędkość, dostosuj, nie? O, prawie murek i fake teeth. Dawaj. Już hamuj, hamuj. Mocno hamuj. Nie, nie bój się, nie bój. Nie! Widzowie, jak myślicie, że to jest małe, to zobaczcie. Ja ląduję gdzieś tutaj. Marcel pewnie gdzieś wyląduje tutaj, albo w przerębel wpadnie. A tu jest wybicie, no to...
Chłopie, jak ja wyląduję, to patrz co ja zrobię, tak pasowalny to bzdura.
<laughs> Dawaj!
Ty mnie narażasz, chłopie.
Bo chcę, żebyś pokonał swój strach.
Będzie pan Paweł będzie skakał i 1,50 m trzyma mi dasy.
Tylko nie mów patera.
No i patera!
No nie mów tak! Taka prędkość. O, nie wyhamuję już. Chciałem wyhamować bok, ale taka prędkość, że się nie da. Dobra. Dobre, jest! <laughs> Uważaj! Woo! <laughs>
Dotknij mojego serca, jak mi bije.
O kurde! Ja pierdzielę!
O ja pierdzielę.
Ole ci wali serce! Dawaj, Manik, to już się kameruje! Wybij się tylko. Dobrze. Elegancko! <laughs> Poszedł jak burza. Żółwiczek. Lecisz. Odstępik. <laughs> Ja pierdzielę. Żyjesz? Żyjesz? <laughs> Jak ty to robiłeś?
Nie wiem.
O nie! Za wolniutko. Lecę chyba. Trudno.
Wow! Ale dawno takich hop nie latałem, dużych. Wow! Wow! Ale się trochę zestresowałem. Tak pociągnąłem ten rower tak o. Wow. Dobra widzowie, lecimy teraz hopkę na Instagrama na relację, bo tam widzicie, jaki ładny, znaczy zachód. Tego nie widać na kamerce, bo to tak inaczej wygląda, ale lecimy. Fuck is this? Fuck, fake this. Czekaj, co mogę zrobić? Tabletopa czy X-upa? Tabletopa. Lecimy. Było, było. No i tą ścieżką jedź, no. No i taka się wybij. Dawaj. Jak Hysek <laughs> no, jak Hysek poleciał, to i ty polecisz, dawaj. Czekaj. Kadr jest chyba dobry. Ta. Dawaj. Wiesz? Oj, oj, oj. Dobra widzowie, sytuacja opanowana. Opatrzyliśmy Marcela. Jest prawie wszystko git, tam troszeczkę...
Nie jest prawie wszystko git, bo mnie plecy bolą i nie mogę wsiąść na rower.
No to mówię, że lekko go plecy bolą, ale patrzyliśmy i ma czerwone, więc sobie po prostu uderzy.
Prawa ręka mnie nie boli, tylko lewa.
<laughs>
No to będę taką jedną ręką. No handa daję.
I tam po prostu zbił sobie te plecy i troszkę go poboli, a potem będzie git śmigał. Dlatego nie ma się co martwić.
A teraz za chwilę się przewróci i będzie miał mózg starty.
<laughs> Co bez kitu?
Jedną ręką się prowadzi, bo mnie lewa boli.
Ja zjem czy nie zjem? Co? <laughs> Co ty zrobisz? <laughs> Wow.
Ja robię fake steez. Wow. Dobra widzowie, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Marcel się kuruje, ja coś się wyśpię. Jutro lepsze sztuczki, lepszy banger. Chociaż nie, to będzie nudne, ale trudno. Chociaż dzisiaj hopa, dzisiejsza była ciekawa.
Bardzo.
Więc widzimy się jutro.
Bardzo była ciekawa.
Siemano widzowie, mamy dzień drugi. Była większa ekipa, ale już się zmyli. Może przyjadą potem.
Pierdzielili.
Mamy tutaj troszkę odświeżyliśmy hopkę, jest teraz bardziej świeżo. Mamy też lądowanie.
Świeżo. Jak świeży.
Takie ładne, o, zobaczcie. Kąciki elegancko wyklepane. Pyk, ścianka ładna.
Kąt prosty 150 stopni.
Mamy dywanik. No i co, lecimy się na głowę, będziemy skakać. Dobra, już po kontuzji, nie wiem. No widzicie widzowie, a prawie zrobiłem. Dzisiaj może walę na tej hopie barspina, zobaczę. Nie, no prawie! Dzień dobry. Oceni pani sztuczkę?
Co ci dać?
Oceni pani sztuczkę mi?
Ja widziałam, co ty celujesz.
Tak? I jak podoba się?
Trochę strachu.
No tak. Jest, kurde. Z pierwszej. Dobra, powróciłem. Już jest git. Niestety, nie wiem, wcześniej byłem wkurzony, nic mi nie wychodziło. Jest barspinek, jest uśmiech na twarzy. Tego nigdy się nie nauczę, ale walić to. Z pierwszej w ogóle siadł.
Oh shit, not good.
Oj, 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 oj!
Oła.
Oj, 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 oj! Oj, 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 oj! Oj, oj!
A nie no, widać.
Dzień pełen wrażeń, po prostu poleciałem na świecę. No, ale się nie poddaję. Do 3 razy sztuka. No fajnie. Oj, oj, oj. Ale manualek. Ale było.
Dobra, ale sketchy, ale było, dobra. Już było idealnie wklejone. Złapałem tak, no ale trudno.
No i gitara. A mam skakać czy nie? <laughs> O ja cię kręcę. O chłopaku. Mam takie luzy na kierownicach, że ja nie wiem, czy ja to skoczę. Ale dziwne pedała są. Ale dziwne. Nie, se najadę na razie. No. Wydupczyłem się tak, że to hit. <laughs> Nie, nie. Dobra, widzowie, będę skakać z tego schodnika tego. Tylko nie wiem, czy mi wyjdzie, bo mnie trochę znosi. Więc widzowie... O kurde! <laughs> Ale żem się podparł, chłopie, dobrze, że się nie wyrąbałem. <laughs> A się zesrałem. <laughs> O Jezu, widzowie, skaczemy jeszcze raz. Zobaczymy teraz, jak nam wyjdzie. Jak to się mówi, to 3 razy próba. Się rozpędzimy troszeczkę, boczkiem nas zarzuciło. No i skaczemy, widzowie. Oła, się dobiłem! Oła! O kurde! Było słychać, chłopie, jak się dełko kamerami walnęło. Kurde, ale mnie dobiło. Tak mnie dobiło, że to hit. Ty nie powiększaj mi tak tej chłopie, bo ja nie skoczę tego.
Nie powiększam. Jest tak samo jak była, tylko że odświeżyłem.
Odświeżyłeś? <laughs> Skakać mam? Nie, no ja nie skoczę. Ja nie skoczę tej chopie. Nie skoczę, chopie, już się zesrałem normalnie. No się zesrałem, chopie już. Jestem niezniszczalny. Mam pomysł. Polecę mega szybko, będę lądował na siatce. Tam będę lądował. U księdza, chopie, na podwórku. <laughs> Ale kurde, normalnie już mam takiego stresa, że mi się nogi tak ten uginają. Uginają. A ty na prostych kolanach jeździsz? Kurde, się tak cykam, że to hit. Chłopie, ale ja mam plecy już tak zbite, że nie wiem. <laughs> Łopatka wieprzowa. Skoczę raz i jedziemy tam. Ale się cykam trochę. O Jezu. <coughs> Po co ci? Też? <laughs> Ja się tak cykam. No cykam się trochę. No, chłopie, jest tak. Tak się cykam, że to hit. No nie, ja się cykam, chłopie. Znaczy nie wiem, chłopie. Ja mam takiego stresa, że to hit hitów. Spoko. No.
Jak mi się uda. Jak nie, to będzie problem. W połowie się udało.
A co ty chciałeś zrobić?
No transfer, ale widzisz, gdzie wylądowałem.
Gdzie wylądowałeś? A!
Dobra, widzimy się więc na następnej miejscówce.
Na drugiej miejscu.
Dobra, witamy z powrotem, jesteśmy już na nowej miejscówce. W ogóle dzisiaj taka ładna pogoda jest, elegancka. Co się zmieniło przez ten czas, jak was nie było? Marcel tutaj wykarczował taką ścieżkę na tą hopę, co mieliśmy w ostatnim odcinku robić. Marcel tutaj już wykarczował, ładna ścieżka jest elegancka, będzie się rozpędzać z samej góry. No i co jeszcze dzisiaj musimy dokończyć, mamy dużo czasu. Ten dołek tak jeszcze podkopać trochę, żeby było ostrzejszy jakby zjazd i wybicie. Tam wykarczować, zrobić takie mini lądowanie treningowe. No i chyba tyle tutaj dzisiaj. Fajnie przeszło wszystko. Dzisiaj tutaj zrobiłem taką muldę w dół, jak na wąwozie mamy, żeby była większa prędkość. No i mamy wybitko, jeszcze zaraz wyszejpuję, wszystko zrobię. No i będziemy latać.
Uuu, co to za piękny bolid! Jeszcze widzowie go nie widzieli, nie chwaliłeś się. Witam, a gdzie kask?
Nie ma jeszcze.
A, fajnie, dzień dobry.
Za niedługo będzie. Dobra.
Jak tam życie mija?
A bardzo dobrze, a pan ma piękną twarz.
Tak, wiem.
Bardzo.
Dzień dobry. Szybko muszę, bo robię nagrywkę. O, elegancką taką do filmu. Dobra, więc na wstępie pan nam opowie, co to za sprzęt.
To jest, nie wiem jaki.
Jest fajny, mostek jest taki fajny customowy, więc już rower wart 5000, nie? Elegancko, pokaż się Amorwina, fajnie. No kurde, panie, elegancko, piasta, kurde, ala Dark Hydra. Zaprezentuj jak cyka. W ogóle. <laughs> Coś tam słychać, nie? Centry nie ma, fajne hamulce cross. I to obstawiam, że to jest jakiś cross, już nie pamiętam jaki. No jest fajnie, wszystko elegancko. Podoba się?
Tak.
Dzisiaj będziemy testowali pierwszy raz w ogóle, nie? Pierwsze jazdki takie będą. Paweł będzie skakał. Wow, wow, wow!
O ja pierdzielę!
Mówiłem! Stój! Nie skacz! Jak zaparkował jeszcze. A gdzie kask?
Nie mam.
No właśnie.
Palmę bym
Widzowie, nie moja wina, to on, jego wina, nie piszcie mi w komentarzu, bo to on nie założył kasku, nie chciał, widzicie?
To nie wrzucaj tego.
No i tak wrzucę. Wrzucę, żebyś miał hejt w komentarzu, że nie nosisz kasku, a ci tłumaczę, noś kask.
Ale chłopie, nie uderzyłem.
Wczoraj cię uchronił.
Wczoraj. Powiem wam tak. Mówię, że nauczyciele mówili, że jak się nie nauczę, to będę w przyszłości kopał rowy, więc zgadza się.
Więc kop.
Ale nie płacić, to jak mam kopać?
Bo mam za mało godzin oglądania, więc widzu, oglądaj dużo moje filmy, żeby zapłacić dla Jasia za nagrywanie, żeby zapłacić dla Pawła za
Zostanie.
zastanie i żeby zapłacić dla
Białego zakopanie.
zasranie.
To też.
Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Patrzcie widzowie, postęp prac. Już tutaj troszeczkę nasypałem ziemi na wybicie.
Kurde, ja tu stoję, a ty nagrywasz, ty idioto, ty.
Tutaj już mamy zjazd. Na dole jest wykończony tam biały kopał rów, taki odpływ. <laughs> Biały kopał rów. <laughs> Odpływ, taki, żeby woda nie stała.
Dobrze mówiła wychowawczyni. Dobrze wychowawczyni mówiła. Jak się nie wyuczę, to się nauczę rowy kopać.
A się ani tego, ani tego się nie nauczyłeś.
No jeszcze nie dokończyłem.
Już wybicie mamy troszeczkę uformowane. Nie będzie dużego kątu, ponieważ nie chcę, żeby tak wywalało mocno w górę, tylko no jest flat, więc nie ma co się bać. No i co? Ubiję. Zrobimy takie ala lądowanie. Biały tam <laughs> drzewo. Chcę do domu, do piwnicy sobie ukraść.
Co ty gadasz?
W porównaniu te drzewo kontra białe. I on to na plecach do domu zaniesie.
A jak?
Tata dumny będzie. Dobra widzowie, mamy test. Teraz hopy. Zobaczę, na razie pierw sobie skoczę tak próbnie, a potem zobaczymy, jak to będzie wyglądać i tak dalej. O, no.
Wow!
Ale dziwne.
Ale fajne nawet.
Taki średnie. Chyba jest za bardzo ostry ten zjazd, mi się tak zdaje.
Ostry zjazd.
No. Aha, ja nie nagrywałem w szerokokątnym, super. Więc prawie nic nie widzieliście, ale lecimy jeszcze raz, ale w szerokokątnym tym razem. Jadę! No jak mnie to hamuje! No już teraz fajnie było, no dwa bary by było. Biją się, nie wiem, pedofile. Nie, no to jest zarąbiste.
Pod dwa bary.
No. Dobra widzowie, dzięki za oglądanie, już kamerka się rozładowała. Przecież w sumie jeszcze kilka może ujęć z telefonu, czy już nie? Chyba nie. Spróbuję zrobić tutaj to, bo jak się nie uda, to no nie będzie nic, jak się uda, no to wstawię jeszcze. Więc dzięki za oglądanie, zostawcie suba, łapę w górę.
Nara!
Siemano.